Słuchajcie, jeżeli spotkacie w lesie zimowym, ale także wiosennym taką zrytą, skopaną ziemię, to prawdopodobnie odpoczywały tutaj sarny albo znakowały terytorium. Zobaczcie, jak dokładnie widać wyrytą ziemię tutaj i zaraz obok tutaj. Albo sobie tutaj nocowały, leżały, albo słuchajcie, znakowały teren. Musicie pamiętać, że sarny między racicami mają gruczoły zapachowe i w ten sposób, buchtując ziemię, kozły zostawiają swój zapach i znakują swoje terytorium. A dlaczego sarny odkopują w ten sposób ziemię, żeby się tutaj położyć, a nie kładą się bezpośrednio na śniegu? Bo śnieg jest zimny, śnieg topnieje, nie ma izolacji, ich sierść robi się bardzo szybko, bardzo mokra i wychładzają się. Kiedy ich ciała dotykają cieplejszej powierzchni ziemi, jest im po prostu przyjemniej i cieplej. Sarny robią tak też dlatego, że szukają, zwłaszcza zimą, pożywienia pod warstwą śniegu. Kiedy nie ma dostępnych zielonych pędów, szukają czegoś do zjedzenia właśnie pod ziemią, pod warstwą gleby.